Witam was, z tej strony ja, Bledziewski. Gramy znowu w Call of Duty 4 Modern Warfare Single Player. I właśnie mamy wczytywanie coś. Samochód namierzają, nie wiem kompletnie, o co chodzi. Co, Turcja chyba. Po budowlach poznaję. Znaczy nie wiem, czy poznaję, ale tak mi się wydaje przynajmniej. O, zatrzymał się. To źle coś wróży. Co to jest? O, ciągną kogoś. Ale czyżby to nas mieli ciągnąć? Czyżby to nas? Tak, mam rację. To nas ciągną. Dobra. O, i to jest coś, czego nie mam w multi. Psy. No multi raczej byśmy za szybko ginęli. Dobra. Dla pozoru będę miał głowę w dół. O kurde, ale chamsko. No. O, ej, no jeszcze tak. Dobra, jestem z powrotem. Dzisiaj w tym odcinku dziadek mi do pokoju wbił. O, widzicie, jakie to chaos jest. Bitwa wszędzie. O, tutaj. Zabijają niewinnych ludzi. O. Pełno wojsk. To jest chaos. O, zatrzymał się, że go nie... O, widzicie? Pierwsi lepsi ludzie już tam zabijają. Wojsko wszędzie. Zjeżdżają. O kurczę. Nie. Jedni na rozstrzelanie. O, bitka. I po bitce. Kurczę, ale chamsko. Właśnie mamy producentów gier. O, potyczki uliczne. Kulka. O, ale heada dostał. Skąd oni strzelali? A, stąd. Dobra. O ile wojsko, matko boska, ludzie, weźcie się zlitujcie. O, to miejsce pamiętam z multi. O. Super, że mogę nawet myszką poruszać. O, że nie potrąci. To mi to dziwne aż.
Helikoptery, wszystko. O, <laughs> miał facet fuksa. By go pies go dorwał, to już by było kiepsko. Nie wiem, czemu ja nie umiem przed psem uciec. <laughs> Spoko, fajna kryjówka, stary. Samochody. I trzech kolesi na piechotę. Ja cię kręcę. Ale spójrz, te wojsko, to wszystko, tu kolesie zatrzymują. Takie to Nie wiem, spoko, napierdalają w tą ścianę i mają zacier z tego. Jeśli by było trochę za głośno dźwięk, to mówcie. O, podlizują się sobie. No, salwa na moją cześć. No, i o to chodzi. O kurczę, piesio. Ty, koleś. Co mi robisz? Ty, nie, to mi się nie podoba, to mi się nie podoba. No, ale chamsko. O. Dobra, żeby utrzymać pozorek, będę głowę miał na dole. Nie, co to ja? Co to ma? Że koleś, ja, będzie, że koleś trochę czai. No, kurde się. Ale co się dzieje? Bo ja od tego momentu gram na łyso. Nie no, tutaj jeszcze grałem. O, ale mam mordę brzydką. Uff. Ty, ale co wy robicie? Ale co wy robicie? Ale my nie rujnujemy waszego kraju, czemu? Co wy mi robicie? Nie, no ta mapka to jest multi jest. Tak się to zaczyna. O. A się właśnie zdziwiłem, że w tym miejscu tam nie kontrujemy tego. Po serii Call of Duty bym się spodziewał, że jakaś wielce kontra i wtedy by nas mogli rozstrzelać. O, widzicie? Już poszło w media wszystko. I króciutki odcinek. I żegnam się z wami. Sorry, że takie krótkie odcinki, ale to prolog. Teraz już będzie dłuższy odcinek. Na razie.